21 lipca 2024, dzisiaj jest chrzest Majusi. Ja już jestem gotowa. Nie będę nagrywała całej ceremonii, ani nic, tylko po prostu zaraz pokażę Wam, jak będzie wyglądać Majusia i idziemy do kościoła. Dziewczynka, bucik nam się zsunął, czekajcie. Awaria, pomóż awarię. Bucik załóż jeszcze raz. <laughs> Nie skinaj tych palców, dobra. I pięta jeszcze, popraw jej piętę. Jezu, tata, nie ma czasu. Dawaj, zapinamy, dobra.
No jak jeszcze?
Jak wygląda nasza Majcia w dniu chrztu? O, właśnie tak, jak gwiazda. Jak gwiazda, powiedz. Jestem gwiazdą. Maja, tu popatrz. Dawaj, tata, szybko. Rodzinny kadr. Obok stań, tu w prawej stronie. I się schyl trochę. Majucha, dzisiaj twój chrzest.
Majucha.
Dzisiaj twój chrzest.
Dobra.
Jak ty pięknie wyglądasz. I te buciki. My już po chrzcie przebieramy się i idziemy do restauracji. Chrzest, chrzest i po chrzcie. Tak? Teraz idziemy spać.
To nie jest ten obraz.
24 lipca, 24 lipca 2024. Dzisiaj dużo się nie dzieje, cały dzień sobie, że tak powiem, produktywnie go spędzamy. W sobie patrzę się w podgląd zamiast w kamerę. Teraz patrzę się w kamerę, teraz patrzę się w podgląd, teraz patrzę się w kamerę. W każdym razie, co u nas nowego? Ja ostatnio byliśmy na tym chrzcie i byliśmy w restauracji i to był po prostu jakiś koszmar, bo jadłam wątróbkę z sosem grzybowym i ziemniakami i ogólnie nie była jakoś taka mega dobra.
Była bardzo smaczna.
Byliśmy w tym kosie, co ostatnio w mojej urodziny. W każdym razie nie była jakoś mega dobra, mi tam jakoś mega nie smakowała zwykła wątróbka bez szału. Od 4 rano do 9 rano zdychałam w łazience, wymiotowałam, bolał mnie brzuch, czułam się po prostu jak w pierwszej fazie porodu, to był jakiś koszmar. No po prostu tak mnie bolało, że nie mogłam wyjść z ciepłej wody, bo po prostu tak bardzo mnie bolało, nie? Maja się właśnie tam trochę przebudza. Z nowych rzeczy żeśmy zrobili Mai, w sumie ja zrobiłam Mai taki kojec do zabawy. Fajna opcja, bo jest dużo bardziej higienicznie, zwłaszcza tego, że mamy w domu koty i generalnie no te koty łażą wszędzie, noszą wszystko wszędzie, musimy kupić w ogóle nowy odkurzacz, bo nasz się popsuł, w każdym razie tutaj ma zabawki i tak dalej, no i tutaj się bawi. Mój nowy nabytek z Vinted, czyli kolejny obraz na ścianę, który był malowany po numerach akurat, ale był w dość dobrej cenie, więc go wzięłam. I co Wam ostatnio pokazywałam? Moją rodzinną galerię. Moja rodzinna galeria, jak widać, się powiększyła. Tutaj dodałam więcej zdjęć naszych i Majusi. I co tu jeszcze doszło? Powiesiłam ten obraz, który wcześniej Wam pokazywałam. I tutaj dwa Rafa obrazy. Ja swoich jeszcze nie wieszałam, bo po prostu nie są zbyt dobre. Moim zdaniem są średnie, trzeba je albo polepszyć, albo przerobić. W każdym razie Dopóki nie będę do końca zadowolona, to nie powieszę swoich obrazów. I z takich nowych rzeczy, tutaj w łazience mamy nową szafkę, więc w sumie fajnie, Rafał zrobił nową szafkę i zrobiło się naprawdę dużo bardziej czysto, już nie jest tak wszystko na wierzchu. Mega, mega, mega fajna sprawa. Moja dziewczynko, moja mała, tak szybko rośniesz, że cię muszę nagrywać, żeby cię było widać, bo ty po prostu lepiej. Ty jutro kończysz 6 miesięcy. Jutro kończysz 6 miesięcy, czy ty to rozumiesz? Także moja córka ma prawie 6 miesięcy. Tutaj na tym nagraniu. Moja śliczna córka. I jak to skomentujemy? Co? Tata robi kurczaczka.
No.
Mama zjechała tatę, że nie mamy pieniędzy, żeby cały czas zamawiać żarcie kupne, bo my wydajemy tyle na żarcie kupne, zresztą zobaczycie pod koniec mojego podsumowania tego miesiąca. Majusia sobie zjadła mleczko i teraz sobie odpoczywa. Tak? Tatuś robi skrzydełka z kurczaka, tatuś robi.
No.
Tutaj coś tam jeszcze, nie wiem, co on tam robi. Szczypiorek. A żabucha. Żabucha sobie leży, moja śliczna druga córeczka sobie leży. A trzecia męducha gdzieś uciekła jak zwykle. Śliwka, trzecia męducha i znowu tata tutaj zostawił mi syf. Baniaki z winem, znowu mi postawił na środku tutaj. Także muszę pogonić tatuchę, żeby to posprzątał. I od razu Wam pokażę nowy nasz zakup, a mianowicie z czego to wynika? Wynika to z tego, że nasz ekspres do mleka wykazywał awarię, a mianowicie kapał. Nie wiem, czym to było spowodowane, bo nagle przestał kapać, w momencie, kiedy chciałam złożyć reklamację, przestał kapać, ale zdążyłam w tym czasie zamówić ten czajnik. Miałam go na oku bardzo długo. Uważam, że to jest fajna opcja, bo ten czajnik ma funkcję, że można sobie zagotować wodę do konkretnej temperatury. Ma tu taki miernik temperatury, czyli pokazuje temperaturę jest i po prostu za pomocą przycisku opcja zaznaczacie sobie opcję, czyli na przykład zaznaczacie sobie 100 stopni czarna, nie? I macie taką opcję jak mleko. I tutaj jest 40 stopni, czyli mniej więcej na takich temperaturach, teraz już się zagotowuje do 40 stopni i mniej więcej na takich temperaturach można robić już mleko modyfikowane. Więc jeżeli ktoś nie chce kupować ekspresu do mleczka i zajmować sobie całego blatu i chce coś bardziej minimalistycznego, uważam, że taki czajnik jak najbardziej jest zarąbista opcja. Zresztą ja nie żałuję, że go kupiłam, bo tamten stary był czerwony. On kompletnie nam nie pasował do salonu, bo mamy ogólnie taki wystrój, wiecie, bardzo taki No teraz akurat jest bałagan trochę. Ale mamy taki wystaw, wiecie, różowy, tutaj różowa, pudrowy róż kanapa, jakieś takie dodatki, no wszystko jest takie bardziej delikatne, różowe.
Pokażesz swoją nową umiejętność. Siadamy, opieramy się, tak? I teraz patrz. Sama? Nie, bez pomocy rączek, bez pomocy nie oczekujemy. Dajesz radę. Dasz. Dobra, to pierw pomocą rączek dawaj. Super! Brawo! Dajesz! Teraz jeszcze raz. Siup i sama teraz dawaj. Sama. Sama, sama. Dasz radę. Dawaj. No, umiałaś wcześniej. Może cię pod złą kąt postawię.
Mama zmęczyła już, to co teraz?
Jeszcze raz, dawaj. Brawo! Super! Tak! No! Pięknie! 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 Moja zdolna dziewczyna! Moja zdolna dziewczyna! Dawaj! O! Super! Maja! Brawo! Wow! Jak ładnie! Maja! <laughs> Pięknie! Moja ty zdolniachu, moja ty zdolniachu, moja ty zdolniachu, moja ty zdolniachu,
Moja ty zdolniaku, moja ty zdolniachu. Moja ty zdolniaczko, moja ty śliczna, cudowna córeczko.